Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj znów o geopolityce i to tej w skali makro, bo żeby zrozumieć to, o co się walczy, o co są te wszystkie konflikty, no to trzeba sobie zdać sprawę, kto rządzi. To jest ciekawe pytanie, zawsze warto je za- zadawać, bo często okazuje się, że nie są ci, to ci ludzie, którzy za rządzących się podają albo których uważa się za rządzących. Chodzi mi oczywiście o tych, którzy rozdają karty, o, o graczy. I akurat tak się składa, że no, Zachód, tutaj jesteśmy w takiej, na takim etapie dokonywania tej globalizacyjnej zmiany, czyli że ta elita rządząca, obojętnie jak ją zwać, ale wiadomo, że jest to elita i nawet ona sama o sobie mówi, że, że ta elita zachodnia jak gdyby coraz lepiej się rozumie, no a i coraz lepiej jak gdyby jej się współpracuje, tylko że tutaj jest ten, ten skok, ta, ta przepaść między tak zwanymi masami, czyli między nami a, a tą elitą. No ale proszę Państwa, w tej skali makro wygląda to mniej więcej tak, że trzeba wrócić do konfliktu tego bipolarnego jak gdyby, czyli Zachód i Związek Radziecki czy blok sowiecki. Tak to jest, że wymyślono wtedy i zdołano, Zachód zdołał jak gdyby no, przeciągnąć ten blok sowiecki na swoją stronę, nie dokonując jego kolapsu, bo to był główny koszmar planistów Zachodu. Chodziło o to, żeby no, nie skończyło się wojną jądrową w Europie, żeby nie było tak, że Rosjanie dojdą w którymś momencie do wniosku, że, że mogą sobie pozwolić na to, żeby w cudzysłowie scalić Europę od Lizbony do Władywostoku przy pomocy taktycznej broni nuklearnej. Tego obawiał się między innymi pułkownik Ryszard Kukliński, to podawał jako swoją motywację przejścia na stronę Zachodu właśnie, żeby jak gdyby no tutaj te, to zażegnać ten konflikt, ale chodziło również o co innego. Chodziło o to, żeby nie doprowadzić do kolapsu Związku Radzieckiego, czyli do tego, żeby nagle władze na Kremlu utraciły kontrolę nad bronią atomową, nad technologią kosmiczną, nad różnego rodzaju groźnymi technologiami, które mogłyby się dostać w ręce państw trzecich, tak zwanych tych, tych niestabilnych czy upadłych, czy chociażby terrorystów.
Więc wymyślono bardzo piękną formułę korupcji elity komunistycznej. To było bardzo ładnie widać na przykładzie Polski, bo Polska miała być takim oknem wystawowym tego, tej transformacji dla towarzyszy radzieckich, którzy no, mieli za cenę zrezygnowania z tych zabaw ideologicznych i tej wrogości wobec Zachodu, mieli po prostu dostać błogosławieństwo na okradzenie własnego narodu, własnych społeczeństw i mieli dołączyć do tej elity finansowej świata, do również elity politycznej świata. To się udało tylko częściowo, ponieważ w pewnym momencie elity rosyjskie, sowieckie doszły do wniosku, że to, co się dzieje, to zagraża ich znaczeniu, że Związek Radziecki mimo wszystko był imperium, a Zachód sprowadza to imperium do jakiegoś tam podrzędnego kraju. No, rozpadł się Związek Radziecki, właśnie Związek Sowiecki i to, co Zachód oferował, no to wzięli tak zwani oligarchowie, prawda? No a, a co mieli z tego szeregowi kagiebowcy? No i tak jakoś to się porobiło, że ten zakon K G B, tutaj Putin jest taką główną postacią, odzyskał tę władzę. Odzyskał tę władzę po tym okresie, jak mówią Rosjanie, smuty Jelcynowej i zaczął odzyskiwać policję, pozycję polityczną Związku Radzieckiego, bo właśnie no, Rosjanie jak gdyby zdali sobie sprawę, że Rosja będzie albo imperialna, albo jej nie będzie, bo zostanie podzielona, że Rosja sprowadzona do zwykłych państw, do zwykłego państwa, no to będzie jakiś tam kraj europejski, powiedzmy od Dniepru czy dalej na wschód do Uralu, no a później to nie wiadomo co będzie, różne inne kraje, Chiny na przykład w Syberii. No w każdym razie W każdym razie ta ekipa zaczęła montować nową politykę imperialną rosyjską w oparciu o odgrzewane idee konserwatyzmu, również konserwatyzmu społecznego, ale takiego nawiąz- konserwatyzmu nawiązującego do starej Europy, do tego, czym Europa przestawała być, bo się przepoczwarzała, bo się globalizowała, bo właśnie te wszystkie wyzbywała się swoich chrześcijańskich korzeni i tak dalej, i tak dalej. No więc kiedy mamy do czynienia właśnie z, z tego rodzaju Rosją, to nagle Rosja zaczęła się jawić tym wszystkim ruchom rewizjonistycznym w Europie, które chciały utrzymać stary porządek albo powrócić do, do starego porządku, no jako kraj, który broni tych zasad. Dzisiaj oprócz tej ideologii, która ma jak gdyby napełniać społeczeństwo postsowieckie, rosyjskie mobilizować je, wypełniać potrzebę ideologiczną, to potrzebę celu, dołączono jeszcze denazyfikację. To jest bardzo ciekawe posunięcie, dlatego że nazizm od kilkunastu lat, myślę, że stał się takim obiegowym hasełkiem lewicy europejskiej. Tak na dobrą sprawę dzisiaj nie wiadomo, co to jest ten nazizm, jakby się tam dogrzebać do tego, czym on miał być za, za Hitlera, no to dzisiaj nazizmem się określa praktycznie przeciwników politycznych. I tutaj określając się jako kraj nazi-, antynazistowski, Rosja no, idzie właśnie w te, w ten, w ten dyskurs. Tutaj się pozycjonuje jako ci postępowi, czyli z jednej strony nawiązujący do, do tradycji, a z drugiej strony postępowi. No, takie zagranie bardzo ciekawe. Zresztą na to wszystko nakłada się właśnie ta ideologia unikatowości cywilizacji rosyjskiej, słowiańskiej. No to wszystko, z czym jeszcze mieliśmy do czynienia w wieku dziewiętnastym, jakieś rzeczy słowianofilskie, niesłowianofilskie. W tym sensie właśnie Rosjanie uważają nas, Polaków, za zdrajców, za takich, którzy się jak gdyby wyrodzili z tej całej kultury, która tutaj tu mają sojuszników w Serbach i, czy, czy innych a, słowiańskich ludach. No w każdym razie dzisiaj ładnie to widać po właśnie jednym z artykułów takich programowych, który ukazał się w serwisie jednej z największych agencji prasowych rosyjskich R I A Nowosti, że Rosjanie tak właśnie siebie pozycjonują na długą wojnę, bo zarówno szef NATO, jak i Rosjanie mówią, że o, to trzeba będzie, ta walka nie będzie łatwa. I tutaj o co chodzi od strony Zachodu, o co chodzi od strony Stanów Zjednoczonych? No Stany Zjednoczone poczuły się oszukane, czy też Zachód, elity Zachodu poczuły się oszukane przez tę woltę Putina. Tam usiłowano z nim się resetować, załagadzać to, co Putin próbował robić, no ale geopolitycznie to próbował wyciskać Stany Zjednoczone z Europy, próbował tradycyjnie dogadywać się z Niemcami, no i próbował tradycyjnie grać z Chinami, czyli tutaj no, cały czas jest ta kwestia tej kompozycji euroazjatyckiej i wypchania Stanów Zjednoczonych z, z Europy, sprowadzenia dehegemonizacji Stanów Zjednoczonych. Więc Stany Zjednoczone i elity Zachodu, szeroko pojętego Zachodu, tym się, temu się właśnie teraz przeciwstawiają przy pomocy takich krajów jak e, Ukraina czy, czy Polska. E, Ja tu nie chcę wchodzić w te wszystkie kwestie oceny, bo Ukraina też była na krawędzi państwa upadłego.
skorumpowana, rządzona właśnie przez taką feudalną elitę oligarchiczną. I, i, i tutaj mamy, mamy tę wojnę, ale z drugiej strony Rosja mówi właśnie, że, to, że Ukrainy praktycznie nie ma, że to, jest, że to są Rosjanie, jak gdyby odmawia Ukraińcom prawo, prawa do y, narodowości. Więc y, to jest bardzo niebezpieczny element tego, bo, no bo w tej koncepcji, takiej też dużej koncepcji europejskiej, no to miałyby istnieć tylko te duże narody. No i Polska tutaj też w niektórych tych dyskusjach no, uważana jest za taki naród pomniejszy, który można sfolkloryzować. I de facto myślę, że to, co robią Niemcy na terenach polskich, to jest taka folkloryzacja, sprowadzanie Polaków do uzupełniając, do siły roboczej tej, tego motoru gospodarczego Europy, jakim jest gospodarka niemiecka. Tak więc widzimy jasno pozycjonowanie ideologiczne do długiej wojny, bo z jednej strony właśnie mamy Rosję, która widzi siebie jako obrońcę starych zasad, ba, nawet obrońcę chrześcijaństwa, którego upadek w Europie jest oczywisty, nowa kultura i tym podobne historie, te wszystkie fanaberie politycznej poprawności, no, no to, co praktycznie podcinamy sobie te korzenie, z których ten Zachód wyrastał i z których wyrastała siła Zachodu. I tutaj mamy, a z drugiej strony mamy właśnie Zachód, który troszeczkę nieszczerze zaczyna nawiązywać do tych starych wartości, do właśnie wolności słowa, do liberalizmu, do liberalizmu gospodarczego, no do tego, jak wszyscy chcielibyśmy żyć, tylko że my też widzimy, że te wartości nie, ty, nie, nie tyle naruszała do tej pory Rosja i konkurencja z Rosją, czy, czy ten konflikt, który się od jakiegoś czasu kształtował, tylko naruszały nasze własne elity, które prowadzą rewolucyjny iście projekt zmiany całego systemu. Także te wszystkie rzeczy się na, na, nakładają na siebie, te wszystkie rzeczy współgrają. Sytuacja jest groźna, sytuacja jest w tym, w tym momencie, no, idziemy na poukładanie tych klocków od nowa, jak mówię. I groźna jest dla Polski, dlatego mnie bardzo niepokoją takie rzeczy jak na przykład no, żądania wręcz, czy, czy pozytywne opinie o rozmieszczeniu broni nuklearnej w Polsce. Proszę Państwa, od dawna twierdzę, że Polska powinna mieć broń nuklearną, ale własną, taką jak ma Pakistan, taką jak mają Indie, czyli guzik my mamy, a nie guzik ma kto inny, ale ma te zabawki rozmieszczone na polskim terenie, bo oczywiste jest, że każda strona, która będzie się obawiała tej broni, czy w tym wypadku Rosjanie, pierwsze co będą robić, no to uderzać w tę wyrzutnię, w tę broń, która jest najbardziej niebezpieczną. I tu może być właśnie ten element eskalacyjny, który się odbędzie na terenie Polski. To jest właśnie nasze największe niebezpieczeństwo. Polska trochę odrosła, trochę odżyła, wzbogaciła się. Różni ludzie na to bogactwo już zaczęli nastawać notabene. A tutaj no właśnie ktoś usiłuje grać globalny konflikt i globalną wojnę na, w naszej tutaj wojnie zastępczej. Dlatego myślę, że to jest niebezpieczny czas i wiele zręczności od polskich elit wymaga to, żeby no, nie dopuścić, po pierwsze, żeby wzmocnić Polskę cudzym kosztem, może Amerykanów w tym momencie, po drugie, żeby mimo wszystko grać wie-, wielowektorowo, mimo wszystko zdawać sobie sprawę, że z Rosją taką jaka jest, może Zachód kiedyś wygra, montując tam inną władzę, ale na razie tak nie jest i Rosja nadal pozostaje mocarstwem atomowym. I posiada środki przenoszenia tej broni atomowej, na które Zachód nie ma odpowiedzi, jeśli chodzi o środki przenoszenia. Więc proszę Państwa, Zachód w tym momencie gra na to, że przez sankcje ekonomiczne i przez tę gorącą wojnę po prostu zniechęci i społeczeństwo rosyjskie do obecnej władzy, ale przede wszystkim elity tego społeczeństwa, że te elity do tej pory korzystały z przyjemności cywilizacji zachodniej, no ale jak gdyby nie chciały się podporządkować, grając swoją grę imperialną, więc teraz pozbawimy ich tych przyjemności i zobaczymy, co będzie. Czy, no, która, która ideologia w Rosji zwycięży? Czy ta, że jesteśmy mocarstwem, obrońcami i za wszelką cenę będziemy realizować tę koncepcję właśnie jedynie europejskiej, bo to oni, Rosjanie mówią, że oni bronią tej starej Europy, Rosji, czy to będzie nośne wśród elit, czy też te elity są po prostu skorumpowane, chcą dostatnio żyć i, i, i mieć te wszystkie zabawki, które do tej pory mie-, miały na Zachodzie. No i prędzej czy później klan K G B, kierowany przez tam Putina, Ławrowa i jego ekipę, straci grunt pod nogami i sytuacja dojrzeje do zmiany władzy w Rosji, bo oczywiste jest, że do tego właśnie zmierza Zachód, zmierzają Stany Zjednoczone, co w prostych <laughs> słowach wypowiedział prezydent Joe Biden w Warszawie. Proszę Państwa, tyle naszego, że możemy sobie o tym jeszcze w miarę otwarcie rozmawiać. Sytuacja na pewno będzie coraz bardziej się zaostrzała i coraz bardziej zawężała się będzie ta sfera tego, ile my tutaj będziemy sobie mogli dywagować, no bo Już zamierza się ograniczyć internet, swobody wypowiedzi słowa ze względu na propagandę rosyjską. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy potrafili ocenić, co jest propagandą rosyjską i, i być na tyle uświadomieni, żeby ta propaganda na nas nie, nie działała. Tylko chodzi o wykluczenie, a przy okazji będzie się wykluczało również krytykę działania naszych własnych elit. Tyle na dziś. Taki mamy świat, ale oczywiście jest piękny, idzie wiosna. Zachęcam Państwa do ruszania jak się, jak zawsze, no bo sport to nie tylko zdrowie cielesne, ale rozjaśnia umysł i łatwiej się myśli. Pozdrawiam, do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.
I don't know. We'll see how it goes.